Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And
Ten meczet jest na granicy Dubaju z Szardżą.
Aha.
Jak przekraczamy ten meczet, to już jest następny Emirat, Szardża. We will change the video. It is take couple of
CamboLife. Teraz szczerze powiedziawszy już nie wiem, gdzie jesteśmy, ale Marcin nas mega zaskoczył. Mnie na pewno, bo wylądowaliśmy w Hiltonie i dzisiaj właśnie w Hiltonie zostajemy na jedną noc. Nie wiem, gdzie też idziemy dokładnie na imprezę. Ktoś gra na pianinie, ja sobie na chwilę tu przysiądę, bo okazuje się, że nie wziąłem w ogóle paszportu, a ponoć okazuje się, tam mi machają chłopaki, że potrzebny jest paszport do no tutaj zarejestrowania się. Ja mam tylko dowód. No ale co zrobić? Nic nie zrobimy. No, ja wiecie, ja w Hiltonie nigdy nie byłem, także to jest mój pierwszy raz. Ale jest klasa, jest grubo.
Słuchaj, to 3, 2, 1 to myśmy windą chyba jechać, tak?
No,
Chyba tak, chyba na trzecie piętro, więc 3 to jest dużo.
myślę, że tak. No jest na bogato, co pan mówił.
Cisza!
Takie klimaty. Jest widzę restauracja.
Czemu to nie działa?
Może musisz przystawić ten. Ogólnie to jesteśmy zagubieni, bo jest 3-3, a my początek 3-2. No się chłop przyjechał do Hiltona i się gubi. Także znaleźliśmy 3-2.
Tak jak mówiłem, jest to dla mnie zaskoczenie z tym hotelem.
No i dzisiaj mamy weekend hotel Hilton.
Zobaczymy, jak wygląda pokój. Nie wiem dokładnie, ile to będzie, ale chyba ten pokój akurat, w którym my będziemy, to mówił Marcin, że chyba 1000 coś dirhamów, 1000 coś dirhamów miał kosztować. No dobra, jesteśmy w środku, zobaczymy, zajrzymy do środka, jak wygląda tutaj ubikacja. Jestem i ja. Nawet wam pokażę.
Słuchaj, barek opróżniamy.
No bogato. Jest Iwana. Ciekawie.
Zdjęcie ci powiem z zewnątrz. No to Marcin poleciał.
Staram się ten twardych unikać, czasem jointa czasami zapalę.
W Wrocławiu 300 zł ten.
No. No dobrze, pokażę wam tutaj, bo...
Ja idę szybko, 2 minuty.
No ja dobra, ja czekam. Także tak wygląda pokój. Ale pokażę wam, jaki niesamowity jest widok tutaj. Jest masakra. Jest tutaj masa basenów. A teraz wam pokażę, na jaki event my przyjechaliśmy. O, zobaczcie, Czechosłowakia and Poland Fest. Szukamy słowacko-czeskiej imprezy.
Chodź tu po lewej.
No jest ogień, jest ogień. Basenów cała masa. I oczywiście masa pięknych drzew.
To ja bym też dwie spodenki sobie jechał.
Także jesteśmy blisko imprezy.
What's I gonna do? Let myself go. Now we flying through the stars. On this night will last forever.
Także jesteśmy już w środku. Powiem wam szczerze, że w ogóle nie byłem przygotowany na taki evencik, taką imprezę. No ale już jesteśmy, także piwo się rozlało, trzeba teraz je wypić. Muszę na ten, muszę wstać.
Potem wyślesz mi ten.
Donoszą jedzenie, donoszą, a kto to wszystko zje?
Gulasz. Knedliczki jakieś.
The biggest place you ever see.
Ready, Polly?
It's right here.
Watch your voice.
It's right here.
Here we go.
We can live it in a sea and every night I'm history. 'Cause you're here.
Because you're here. Chorus is coming again. It's easy.
Benvenuto Ras Al Khaimah. Oh, benvenuto Ras Al Khaimah. Oh, benvenuto Ras Al Khaimah.
Y'all ready? Y'all ready?
Come through if you're loving the tempo. From the get-go, then let's go. No time for waiting. Once you're in, there is no imitating. The villas, the beaches.
Tak się prezentuje tutaj plaża, no jest ciemno. Chociaż w sumie tam to niebo takie jest dosyć jasne, chociaż jest już tam godzina, nie wiem, z 10. Chociaż pewny nie jestem. No zobaczymy jutro rano, bo jutro rano to chyba będzie wyglądało zupełnie inaczej. Mamy jakąś zatokę tutaj obok. MC Hammer to jest w ogóle dla mnie niespodzianka. Polsko-czesko-słowacka niby muzyka przeplatana z MC Hammerem. No ale niech i będzie. No. Nie wiem, kto taki event wymyślił, ale spoko. Za 20 11. Oficjalnie impreza się już zakończyła. Ja jeszcze tutaj podążam za tutaj osobami, z którymi jestem. Też dołączyły do nas jakieś inne osoby, które właśnie poznałem, znaczy które poznałem na tej imprezie, ale też z którymi mieliśmy się spotkać. Także dosyć miły wieczór. Strasznie się najadłem, strasznie było dobre to jedzenie. Upiłem się trochę piwa. Najadłem się niesamowicie. Czuję, że zaraz pęknę normalnie. Jest też dosyć ciepło, chociaż ponoć teraz trafiłem na bardzo dobrą pogodę, bo mamy tutaj w Emiratach Arabskich początek zimy. A jeszcze wam nie powiedziałem, ale Jesteśmy, o nie wiem, ze 2 godziny drogi od Dubaju i to autostradą. Tam jakieś przebitki widzieliście z tego, z trasy, nawet powiem wam szczerze, no 8 pasów było tam na autostradzie, także no bardzo ciekawie. Co jeszcze właśnie do tych Emiratów Arabskich, to muszę powiedzieć, że dzisiaj się tak trochę dowiedziałem. Wcześniej to było 7, że tak powiedzmy, tych stanów, tych prowincji i one były oddzielone od siebie, były granice. Teraz to są Zjednoczone Emiraty Arabskie chyba. Też nie będę, wiecie, się tutaj wymądrzał, bo też nie zjadłem encyklopedii. W każdym razie dosyć ciekawe historie też się dowiedziałem. No ale może to jutro jeszcze dopytam i wam opowiem troszkę więcej. O, basenik fajny. Hotel zresztą też. Hilton. My tam gdzieś mamy pokój. No ale te palmy też robią wrażenie. Sytuacja jest taka, że jedziemy do czeskiego baru. Okazało się, że to jakiś czeski bar.
Tak, sytuacja jest właśnie taka, że tu siedzimy z kolegą Marcinem, z Farą, z Marcinem, z Aleksem
Sytuacja jest napięta.
How many movies I was watching about Russian soldiers in my life
i z Mają. Jedziemy sobie wózeczkiem.
Meleksem.
Meleksem!
every morning in Poland from Polish TV about Misha who kurwa
<laughs> Meleksem do baru.
Także jeden dzień raz w Kampocie, raz w Dubaju.
break the German tank by hand.
A jak się nazywa to miasto teraz, gdzie jesteśmy?
Propaganda movies was unbelievable.
Real Al-Shaheim? Real Al-Shaheim.
You will start vlogging now?
What?
You will start vlogging?
Nie wiem, nie powtórzę.
<laughs> I'm vlogging on for myself.
Nie powtórzę nazwy, tak jak wcześniej mówiłem.
<laughs>
No problem, where, which car?
Не, не, не надо, не надо. Поехали. Куда едем?
Jak chcecie, tutaj, tam, gdzie chcecie.
Także jesteśmy w czeskim barze. O! Czech Pub Restaurant. Ciekawe, zobaczymy. Jest Pilsner i inne klimaty. W poszukiwaniu toalety dotarłem już do jakiegoś samego końca, ale przynajmniej znalazłem tutaj coś takiego. Możecie zobaczyć. Ja sobie jeszcze tutaj przelecę. O, widzicie takie kulery? Wszędzie w Dubaju są te kulery.
Okay, I will follow you. Jak przystało na czeski pub, mamy też czeski alkohol. Jak mniemam, tu jest napisane czeska receptura. A dalej już nie będę rozczytywał. Bożkow.
Tell me, please,
Miętowy alkohol
Pilsner?
19%.
Pilsner Efes.
No, może być taka, jakbym trochę listerina pił.
Лё,
Ale w takich kulturalnych kieliszkach, także nie ma lipy.
Yes, yes.
In Germany, in Russia, he was.
They sent the guys without preparing.
Yes, I saw the movie and
You know.
Лёш, у них в драфте есть только Пилсенер и Бадвайзер.
I.
That's the story.
8 years.
So we know each other many years, you know. This is the point.
A, bo to...
Before you, I know him.
Trzymaj, zdejmij sobie.
I was small supervisor, small manager, until I became director. It was life.
Już nagrywasz?
Kill you.
Nagrywasz cały czas.
No dobrze, dzień dobry. Dzień dobry, Polsko.
Before me, he was not.
To znowu ja.
Only with me.
Tym razem z czeskiego baru.
I know he was son, I know his wife. Please, the first one.
I am his wife. If you don't know me, please meet with me.
Za chwilę pod Bożkowa będziemy też palić sziszę.
From him, he sent me when I was in picture.
Pozdrowienia z Emiratów Arabskich, a miasto jak?
Please.
Real, ale aż coś tam. <laughs>
Lara Lasalaha.
I know your wife before also. If you want to talk about that, we will talk.
<laughs> Radomskie płuco.
O!
Just shut up and drink.
Radomskie płuco wali tylko raz. Uwaga, bo walę drugi.
Guys!
Wait, wait, wait. Samantha Fox. Relax. O kurwa, konopi tu nie ma.
Excuse me.
You see, Farhana, this is a skill. I mean, I put.
Pięknie.